Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Wężownika. Jest to już odcinek 27. Arysteusz po szkole stwierdził, że chciałby odwiedzić Basię, także jesteśmy tutaj u nich. Apollo nie ma w domu, tak samo nie ma Artemidy. W sumie dalej nie sprawdziłam, co się dzieje z Frufru. Muszę wejść w końcu do nich tutaj, zobaczyć co i jak. Źrebaczki się tutaj ciamkają. O. <laughs> Ojej. No już cię chcą obwąchiwać. Tauriel dostała jakąś tam okazję w szkole, że musi odwiedzić ośrodek naukowy, także tam jest. A Izyda wcale nie jest na randce. W sensie zaprosiła sobie tego chłopa, bo on jest człowiekiem, a krowokwiat jest głodny. Także mam nadzieję, że on będzie chciał, wiecie, poczęstować się, bo ojciec Gerasa, Sho, jest już u siebie w Chinach z powrotem. Izyda, idź proszę do swojego synka. Daj mu butelkę, baw się wspólnie i wyściskaj. Ty co złapałeś? <gasps> Będziemy mieć dinożarła. O! O kurwa! <laughs> Ej, genialne to jest. O! O jacie. Kurde, fąfel. Jas! Postawimy go sobie tu w ogrodzie. <laughs> O kurde. Czy ty jesteś jakoś mega zmęczony? Nie. Weź idź dalej, szukaj czegoś. A ty zielarz? Dobra, Izytka, zajęłaś się już Gerasem? W takim razie włóż go proszę do kojca. Gdzie ten typ? Czemu krowokwiat tak nieumiejętnie teraz robi rzeczy? Weź pocztę. Na rachunki nas nie stać i przyjmiemy sobie prezenty.
Nie żryj lodów. No dobra, to poczekaj, Izyda. Ile ci zostało?
Gadar.
No masz jeszcze trochę czasu. Chyba wam muszę schować te rzeczy, bo będziecie cały czas tam łazić, zamiast się zająć innymi sprawami.
Boards.
Słuchaj. Weź rozmawiaj z roślinami, Tauriel.
Kirby Cacao.
Bo ty musisz zdobyć, przypominam, 8.
Babito.
poziom ogrodnictwa. Nie jedz to... Nie, Izyda, nie rób tego. Wiesz co, idź spać. Już. Do spania. A ty? Ty byś może wrócił do domu. Fajnie, że im się tutaj rządzisz. Mam, kochani, kilka ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, już mówiłam to w odcinku z Doliny Niezbędnej, ale stwierdziłam, że powtórzę to również tutaj. Mam już ustalony plan, harmonogram moich filmów. Niezmiennie we wtorki jest wyzwanie wężownika. W każdą sobotę będzie Dolina Niezbędna, a w czwartki na przemian będą Melonowie, Hazardzista i ewentualnie jakaś tam inna seria typu Średniowiecze, jak w końcu uruchomię.
Orbu Dankanow.
Następna sprawa.
Guango
W tym odcinku ciśniemy mocno na rzeczy, które mają nasze zodiaki do wykonania. Arysteusz niebawem będzie młodym dorosłym, także podejmie się kariery strażaka. Pewnie o tym już mówiłam, ale stwierdziłam, że wolę przypomnieć. No i oczywiście musimy mu rozwijać sport i charyzmę. A nasza Tauriel, ogrodnictwo i wędkowanie. No i tak, Arysteusz musi jeszcze sobie znaleźć jakiegoś wroga.
Izyda, musisz wstać do Gerasa. Bo cio on tam, ojeja. Brudna pieluszka i jest samotny. Czekaj, najpierw mu zmień brudną pieluszkę. Jaka tutaj łuna światła, ej. Kurde. Tauriel, jak wyjdziesz ze szkoły, weź sobie udział w kursie z ogrodnictwa. Okej, Arysteusz jak wróci do domu, to od razu idzie ćwiczyć przemowy. Masz dopiero drugi poziom charyzmy, także wiesz. Albo wiesz co, w sumie, zanim będziesz ćwiczył te przemowy, to zajmij się chwilkę Gerasem, co? Okej. Czyli w takim razie, skoro nie możesz rozwijać dalej charyzmy, to ćwicz sobie. Bez potu. Dobra, czy teraz możesz się zająć tym? O, pielęgnuj ogród. Super. Okej, z kim ty się możesz zaprzyjaźnić? No teoretycznie masz tu jakieś koleżanki. Ale z Gerasem szybko ci się uda pewnie. O! Nasz przyjaciel Fred. O kurde. <laughs> To taki Fred. Robi się creepy. Postaw go tutaj koło potków. <laughs> Ale brzydka pogoda. I teraz tak. Arysteusz będzie tutaj nawiązywał kontakt z Pamelą. Tauriel, a ty pielęgnuj ogród. Izyda, a ty nie, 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 ty wynajduj. A nie masz złomu. Arysteusz, ty się zajmij, bo być może Geras się zaliczy do przyjaciół. W sensie, żebyś mógł dalej charyzmę rozwijać. O, a Geras ma teraz urodzinki.
Pokaż się, maluchu. Oczywiście z zezem. Wiesz co? Idź, zmień wygląd. Jakie masz piękne zielone oczy. I masz czarne włosy. Co? To czemu takie jasne brwi? No czarne. Po tatusiu.
Sewell Kiffy.
O, weź go tutaj, szczotkuj. I w sumie mógłbyś się z bratem pobawić chwilę. Albo weź go spróbuj czegoś nauczyć. Ucz go chodzić. Okej. <gasps> O Jezuniu! Fąfel! Nie! Fąfel! Fąflu! Fąflu, nie! Ej, autentycznie chce mi się płakać. Fąfel. Nie. No i fakt, Jezu, rozpłakałam się teraz dosłownie. Nie sądziłam, że to tak nagle się stanie. Z drugiej strony Fąfel już od dłuższego czasu miał pasek cały wypełniony. Ej, no i ryczę teraz. Dosłownie ryczę. Był młodszy niż zielarz. Musi być takie bolesne. I nikt nawet nie zareagował na to. Nikt nie wstał, nikt się nie pożegnał. Asklepios, mam nadzieję, że powitałeś Fąfla.
W ogóle nie dość, że mój dzisiejszy dzień to jest jakaś totalna klapa, jakaś paranoja, jakiś dramat, to jeszcze mi tutaj pies w grze odszedł. To jest za dużo jak dla mnie. Słuchajcie, jestem dzisiaj na nogach od 4:30 rano. W pracy miałam tak koszmarny dzień, że to jest po prostu masakra jakaś.
Oh, wibweb.
Jestem tak padnięta. Nie mam na nic siły. Najchętniej to bym w ogóle poszła spać i się nie budziła nigdy już.
Nabuti.
<laughs> Ale nie ma tak dobrze, no nie. Wiecie co? Ja uważam, że zwierzaki tutaj w The Sims 3 powinny być normalnie zaliczane do drzewa genealogicznego. No bo co, są członkami rodziny, tak? Być może nikt tutaj nie był z nimi aż tak bardzo związany, ale towarzyszyli nam jeszcze, wiecie, od czasów Asklepiosa.
Nita stat. Nita stat.
No właśnie. Wszyscy pamiętacie, no. To jest masakra. Nie, ja się nie godzę na to. No po prostu nie. Asklepios, ty zamiast się tutaj bujać w tym fotelu, idź, przywitaj się z Fąflem i daj mu miłość, na jaką zasługuje. Się bujać będziesz. Jezus, Asklepios. Warsztat opętał. Nie masz już co robić.
Don
A ty już nie masz żadnych kontaktów z nim.
Orbnazu
No w sumie jak byś miała mieć, skoro żadnych interakcji z nim nie robisz, jak on wychodzi.
Tiganok Gooble Furby Gooble.
No, idź do szkoły. No biegnij do szkoły. A, w sumie wiesz co, nie musisz iść do tej szkoły. Zjedz sobie coś i idź spać. No, ty Izyda wstań. Też sobie zjesz, a później będziesz musiała nakarmić Gerasa. Akurat powinien się obudzić. A, tam Izyda, nie przesadzaj. Aha, ty! Dobrze, że jest ten młody w domu, to ty możesz iść sobie na złomowisko.
Możesz sobie przekopać wszystko. Myślę, że nic nie będziesz tutaj zabierać stąd. Złów rybę. Okej. Dobra, wiesz co, wstań. Gdzie twój braciszek? <laughs> Wyjdź stąd. Ucz go chodzić, żeby wam się, wiesz, relacja poprawiła. A, ty już jesteście przyjaciółmi, ale wiesz. No.
Ah, Borb.
Nie liczy się. Szczotkuj go. Możesz? A co ty robisz? A czytasz książeczkę?
Lurvy.
Okej, Tauriel chce wyściskać Gerasa. Proszę bardzo. W sumie ty nie masz z nim też chyba żadnej relacji kompletnie, ani jednej interakcji z nim nie dokonałaś. Ja nie wiem, u mnie niby wszyscy Simowie żyją pod jednym dachem, a nikt się nie zna. Nic o sobie nie wiedzą nawet. Muszę bardziej rodzinnie jakby tą rozgrywkę prowadzić.
Oh, Fuzzy Zuzu.
Znowu słonia wynajdujesz. Omygy! Uuu! Gaś płomienie! Sprzedać! Ej, no co ty? Nie sprzedasz tego. Jezu, jak się... Matka spłonęła, ale kolczyki jej zostały. <laughs> Gdzie jest zielarz? Arys, proszę tutaj dać przysmak. Mówić. Okej, czyli to chili jest ostre, nie wszyscy będą chcieli to jeść.
Za.
No to Izyda.
Zorba Norp.
Musisz podać coś innego.
Zorba.
Galaretkę z masłem orzechowym na przykład. Ty nawet nie masz kogo zaprosić na imprezę. Omygy, nie! Zielarz! Nie!
Nie! <laughs> Dlaczego?
Oh, there's a Johnny go.
Dlaczego?
Famati.
<laughs>
Jizumo. Jijamitu.
Nie chcę.
Ufibada.
<laughs> Czemu wy mi to robicie?
Zibsy Waba. Buda Buda Boo.
Arys, nie! Jeszcze ty! <laughs> Nie jedz tego tortu! Bez jaj!
Zippy ga.
Wypluj go! No. Jezus, już... <laughs> Mini zawał! Okej. Jesteś zbyt odrażający, żeby cię zjeść. <laughs> Ja nie wierzę, co się dzieje. Weź prysznic. I idź spać. Izyda, tak, ty się też wykąp. Może chociaż u ciebie są jakieś dobre wieści. Uuu, meduzę złapałaś. No ja myślę, że meduzę mogłabyś sobie wrzucić. Szlam morski? <laughs> Czy szlam morski jest faktycznie rybą? Bez jajec.
No tak, ale musisz mieć 13 akwariów. Myślę, że można by ci zrobić jakieś takie pomieszczenie gdzieś, w sensie jakby, no nie nazwę tego szopą, ale jakieś takie miejsce na działce jej wybudujemy, gdzie będzie sobie trzymała te wszystkie rybsony. Tylko ja bym chciała jakieś takie fajne, no 13 ryb musi złapać.
Ah.
Może weźmy, że właśnie będzie brała tylko te najlepszej jakości. Albo takie właśnie fajne gatunki, a przede wszystkim dobrej jakości. Znaczy dobrej. Doskonałej jakości, nie? Aj, Arysteusz ma urodziny. <laughs> Ja nie ogarniam, co się dzieje, no.
Zupo Ferdy!
Trochę inaczej sobie zaplanowałam ten odcinek, okej. Nie mogę wybrać cechy dla Simki Arysteusz. Komputerowiec.
Ah.
Okej. Jakie masz włosy?
Hey, Bar!
Zmienię ci później to wszystko, dobra? Idź spać. A ty, Izyda, nie. Dałaś mu jedzenie? To wsadź go do kojca, proszę, i dopiero pójdziesz spać. A Tauri już musi wracać do domu.
Oh, Barno.
Szlam morski. Co? Skąd nagle Izyda pomysł, że Arysteusz będzie naukowcem? Nie. Izyda, a ile zostało dni do... O kurde. Słuchajcie, teoretycznie mamy 2 dni, żeby zacząć się starać o kolejne dziecko. I ja się teraz zastanawiam, czy chcemy mieć czwartego dzieciaczka zodiakalnego raka, czy lepiej poczekać, aż ta trójka, wiecie, spełni swoje rzeczy. Myślę, że najszybciej w sumie z domu wyprowadzi się Tauriel. Dobra, chyba zaryzykujemy i będziemy się starać o kolejne dziecko, ale to i tak będzie w następnych odcinkach. To znaczy w następnym.
Jedyne, co jeszcze zrobimy, słuchajcie, to posprzątasz, zjesz sobie wygląd. Boże, chciałam powiedzieć, zmiej sobie wygląd. <laughs> Zjesz sobie wygląd po prostu. <laughs>
Ganwina tuka latrish, Iwachi geba norp teba naka kupakaru. Gan puji kappa la bra, appa waki sned, appa ebi thonkatim. Vu haba figi dawa wily gunk, Iba nuk izagi zaki beki zeus. Babi off, biba liba laka trifi fu, Iba bunko toba wonk hey gizu. Okay, go gun wina tuka latrish, e waji geba norp teba naka kupakaru. Gun wina giba la snib, giba cloaky strabe, geba gubara kuniku. Wa isa plebe higa meka niba, iba sti kaka kuba bakamu. Wa yaniba iba tonka barkley lachib, tiva wonk bartin kuba clutch t2. Okay, kokan wina tuka latrish, iwaji giba norp tebe naka kubakaru. Gan wina giba lasnib, giba cloaky strabe, geba gubara kuniku. Enoch siba uba buza la song, basa buza la song, iba thushtinu. Enoch siba uba buza la song.
Kurde. Arysteusz to gorący chłopak jest teraz. Miałam jeszcze, wiecie, zrobić kilka rzeczy na odcinku, ale stwierdziłam, że o Jezu, tak właśnie się rozciągam, jestem taka już zmęczona, taka padnięta, że nie dam rady, nie chce mi się. <laughs> Musicie mi wybaczyć. Nie macie wyboru. <laughs> Ojej. No, ale mam nadzieję, że... No nie... Z jednej strony, że się bawiliście dobrze, a z drugiej strony ten odcinek taki przytłaczający jest w ogóle jak ten cały głupi dzień. Och, dajcie spokój. Popłakałam się 2 razy, autentycznie poleciały mi łzy. Wiem, że nie widać było tego za bardzo, bo wycinałam bardzo dużo takich fragmentów, gdzie bawiliśmy się ze zwierzętami i tak dalej. Ale naprawdę się do nich przywiązałam i każde odejście zwierzęcia, nawet tego pikselowego, jest dla mnie niezmiernie trudne i bardzo przykre. No a teraz dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Zróbcie te wszystkie bla bla bla, bardzo Was proszę. I widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!